Uważaj na adres, który zgłaszasz w CEIDG, jeśli jesteś przedsiębiorcą. Patrz na to. Jesteśmy teraz na rządowej stronie biznes.gov.pl i tutaj przechodzimy sobie w wyszukiwarkę firm. Wpisujemy NIP, nazwę firmy albo możemy wyszukać dowolną firmę przez dodatkowe parametry. Teraz pokazała nam się lista firm. Wchodzimy w taką firmę i zobacz, tutaj masz podane dane adresowe. Widać Twoje miejsce prowadzenia działalności gospodarczej. Jeśli jest to miejsce jakiegoś biura, sklepu, to nie jest to problemem. Gorzej, jeżeli jest to miejsce, w którym my mieszkamy. Można też zaznaczyć, że nie mamy takiego stałego miejsca prowadzenia działalności, na przykład jeżeli pracujemy zdalnie. Tutaj możemy ukryć, jeżeli nie mamy dodatkowego miejsca prowadzenia działalności, wpisać tutaj brak, ale adres do doręczeń jest obowiązkowy i on zawsze tutaj się pojawi, więc musisz uważać na adres, który znajduje się w tym miejscu. I jeżeli nie chcesz tutaj podawać swojego prywatnego adresu, to możesz na przykład wykupić adres w wirtualnym biurze. A jeśli chcesz więcej takich ciekawostek, to koniecznie zaobserwuj mój profil.